Witam. Jeżeli masz dolegliwości takie jak problemy z zajściem w ciążę, problemy z dolnym odcinkiem kręgosłupa lędźwiowego, chroniczne zmęczenie, huśtawki nastrojów, wzdęcia, problemy jelitowe, ciągły ból w okolicach miednicy, w brzuchu, problemy z oddawaniem moczu, nieregularne i obfite miesiączki, możesz mieć endometriozę, więc ja nie jestem lekarzem, sprawdź to. I podczas zabiegów refleksologicznych można poprawić stabilizację organizmu i jest przypadek, że dziewczyna podczas regularnych zabiegów refleksologicznych zaszła w ciążę. Więc zachęcam do refleksologii, do regularnych zabiegów. Pracujemy na układach. Jeżeli mamy endometriozę, układ nerwowy, rozrodczy, pokarmowy, limfatyczny i hormonalny. 5 układów. Więc zapraszam na zabiegi. Pozdrawiam.